Byliśmy na festiwalu kina offowego. Proszę nam powiedzieć, co to jest?
Na pierwszym dniu festiwalu kina offowego Orange Factor Film Festival, po raz piąty w Krakowie, po raz piąty tutaj w Solvayu i w Cinema City, gdzie będzie w niedzielę, gdzie będzie w niedzielę finał, na który serdecznie zapraszamy. Wybieramy spośród dziesięciu filmów cztery filmy, które są nagrody, także będzie dosyć ciekawa jakby konkurencja między tymi filmami. Co to jest kino, kino offowe według naszego mniemania? No to na pewno kino, które jest autorskie, kino, które ma coś do powiedzenia, jakąś ideę, kino, które jest technicznie na tyle dobre, aby można było puścić je dalej, czyli albo do kina, albo do telewizji. To są jakby trzy główne nurty, które, trzy główne zasady. I w, i w tych zasadach dużo się mieści, bo i faktycznie etiudy szkół filmowych, filmy ludzi, którzy sami robią swoje rzeczy, no i profesjonalistów, którzy mają, no, mają już swój potencjał, i, ale te filmy są przez nas bardzo jakby bardziej traktowane, no, powiedzmy, z większą uwagą, więc wyższa poprzeczka jest.
Czyli możemy do kina offowego włączyć kino amatorskie?
Tak, możemy, tylko bo z amatorów się wykluwają potem y, filmowcy prawdziwi, y, powiedzmy, którzy potem zmieniają kino i wielu, czasami jest tak, że wielu amatorów ma taką wizję kina, swoją własną, jeszcze nie przetworzoną technicznie, jeszcze nie, pod, y, powiedzmy, jest dobry reżyser, ale nie ma operatora, jest dobry muzyk, ale powiedzmy dźwiękowiec, ale nie ma jeszcze dobrej muzyki w filmie, albo jest film, w którym dźwięk jest ciekawy, ale nie, technicznie nie do wzięcia, więc gdzieś tam z, z kina amatorskiego staramy się wyciągnąć najciekawsze zjawiska, które przychodzą.
Czyli jaki jest cel organizowania takich festiwali?
No właśnie tworzenie coś takiego jak ruch filmowców od zera, od podstaw, bo u nas gdzieś tam ucięto tą linię tego, gdzieś w latach dziewięćdziesiątych kino polskie przestało patrzeć na to, co się dzieje na dole kina, właśnie gdzieś, gdzie, a technika cyfrowa, udoskonalenie tej techniki daje potencjał, jak teraz, który możemy po prostu wyciągnąć z, wśród, z tego ruchu, dając ludziom kamery, możemy wyciągać prawdziwych filmowców. Na, na, na czemu służy nasz ten, ten, ten festiwal.
A jak pan mógłby podsumować dzisiejszy dzień?
No dzisiaj mamy techniczne problemy cały czas, ale udało nam się powiedzmy obejrzeć siedemdziesiąt pięć procent filmów, które chcieliśmy obejrzeć. Dokładamy na jutro. Bardzo ciekawa była kompilacja filmów i filmy ze szkół filmowych. Tutaj starły się dzisiaj trzy szkoły filmowe i filmy właśnie tak samo amatorskie, tak zwane, amatorów, wśród no, nowych twórców. Dwa debiuty, także całkiem fajnie. I, no i dwa teledyski. Także cieszymy się z tego, że ten zestaw jest tak, jak chcieliśmy, bardzo zróżnicowany. Mamy jedną na razie animację, ale pewnie będzie jeszcze więcej.
A na jakim poziomie jest polskie i krakowskie kino offowe?
No, dużo się zmienia w krakowskim kinie offowym, są duże festiwale, coraz mniejsze festiwale, coraz lepiej jest. Można powiedzieć, coraz więcej grup się tworzy. Pytanie jest teraz, kto z tych grup, ci twórcy, którzy będą dalej robić rzeczy. Czy pójdą do telewizji, czy pójdą do kina, czy będą robić sami swoje rzeczy, swoje produkcje. To jest taki moment ciekawy, ponieważ albo teraz Kraków faktycznie będzie miał swoje produkcje filmowe, Albo powiedzmy to zgaśnie, bo nie będzie dotowane. W tej chwili dotujemy kino, potem ono powinno potem przynosić pieniądze i tym twórcom, i nam radość, oglądanie tych filmów, prawda? Więc jest taki moment przełomowy moim zdaniem.
Czy kino offowe można potraktować jako taki etap, drogę do świata wielkiego kina?
No na pewno, ja uważam, że już dzisiaj było to widać na naszym festiwalu. Był taki film yy, Pralka, w którym grali zawodowi aktorzy, a film jest młodego filmowca, Jakuby Pączka, którym się bardzo ten film podobał osobiście i on, yy, to już jest film, który widać, że ten chłopak już będzie robił filmy. No, offowe czy z największymi gwiazdami. Ja myślę, że myślę, że ten, że będzie robił filmy. No, że będzie doceniony, bo jest w końcu pracowitym człowiekiem.
To jeszcze może słówko o kryteriach, jakie jury przyjmie, oceniając filmy.
Mogę mówić tylko za siebie, ponieważ nie mam wpływu na jurorów. To jest ciekawa sytuacja, bo mamy jurorów i z telewizji, i z festiwalu zaprzyjaźnionego, i tutaj z Centrum Sztuki. No ja jestem osobą, która różne rzeczy robi, więc trudno mi powiedzieć, kim ja jestem w tym wszystkim, no ale na pewno jestem osobą, która prowadzi festiwal i to od lat. Także tutaj jakby gdzieś wiem, na czym ta wizja festiwalu polega, tego festiwalu. Jakie kryteria? Według mnie wszystkim bezpardonowa, yy, bezpardonowy przekaz, czyli mamy jakąś ideę i mówimy o niej. Druga sprawa, technicznie dobry film potrzebujemy. Nie możemy puszczać rzeczy, które są słabe. Po trzecie, autorski film. Nie może być w filmach, które ja oceniam jako dobre, muzyki, która jest na przykład wzięta bez sensu od kogoś, no, bez, bez praw autorskich, bez sytuacji. Te filmy już muszą być... Ja szukam filmów, które można puścić dalej, można puścić w telewizji, można, można zaprezentować na innym festiwalu, które są już gdzieś tam skończonymi dziełami, nawet offowymi.